Witam serdecznie, Krypto Wujek kłania się, zapraszam na dzisiejszy odcinek, trzydziestego kwietnia, godzina dwudziesta zero trzy. Zobaczmy, co się działo i co tu mamy też na wykresach. Zacznijmy od tego, newsy. MicroStrategy już ma ym, z, zarobki na wysokości pięćdziesięciu dwóch procent dla swoich klientów, z tego co wyczytałem, więc y, jest to całkiem sporo, jest to więcej niż było wcześniej. I Michael Saylor tylko podsumował to tak, że będzie chciał więcej bitcoinów, będzie chciał kupować więcej bitcoinów i trzymać, żeby mieć większy, jakby większe możliwości dochodu dla swoich klientów, więc to jest dla nas bardzo ciekawa informacja. Również tutaj nagłówek, byki nie mają się czym martwić, że zaraz się może skończyć cykl. Więc miejmy nadzieję, że trochę w tym prawdy jest, nie będziemy się faktycznie martwić, że tworzy się trend spadkowy czy coś w tym stylu. Pokażę Wam to na wykresie, o co mniej więcej chodzi, ale no niemniej jednak pamiętam też o tym, żeby wyjść troszeczkę z Bitcoina i innych krypto, żeby mieć więcej trochę tych stablecoinów i po prostu się ustabilizować troszeczkę, niż nie spać po nocach, myśląc o tym, co się dzieje z, z Bitcoinem albo innymi krypto, kiedy mają korektę. Tak jak mamy co miesiąc praktycznie, w marcu chyba było tak dosyć spokojniej, ale zobaczymy to na świeczkach. Hotbit niestety miał próbę ataku hakerskiego na swoich serwerach i musieli zamknąć na chwilę całego exchange'a, więc jak najbardziej było to dwudziestego dziewiątego kwietnia około ósmej rano czasu centralnego i niestety, ale sparaliżowało to niektóre ich serwery, serwisy, więc jak najbardziej, jeżeli macie tam pieniądze, no to lepiej uważajcie. Nie wiadomo, jak to się zakończy, czy, czy coś zginęło, czy też nie. Z, z, tutaj mamy informację, że ze znanych walletów, które posiada Hotbit, jest tam około czternaście milionów dolarów. To nie jakoś super dużo, ale to i tak jest całkiem sporo. Wiem tylko tyle, że to jest chiński exchange i jeżeli byłby atak również na Binance'a, no to ja mam nadzieję, że Binance spokojnie sobie poradzi, ze względu na to, że już miał jeden atak w dwa tysiące siedemnastym roku, siedemnastym roku i z tego co pamiętam, to spokojnie się z tego wykaraskali, a jeżeli się mylę, to sprostujcie bardzo proszę. Tutaj oczywiście Chinese Crypto powiedzieli, że funds are safe, czyli są bezpieczne. Są pokryte w innych środkach, więc teoretycznie nawet jeżeli by mogły zginąć prawdziwe coiny i tak dalej, to oni mają jakiś fundusz zapasowy czy coś w tym stylu. Fajnie by jakby to było prawda, fajnie jakby to była prawda, ale jak jest naprawdę, tego wam nie powiem. No i Bitcoin oczywiście, jak sami zauważyliście, dźwignął się do ponad pięćdziesięciu siedmiu tysięcy, jak najbardziej wyglądało to niesamowicie na wykresie. Zaraz to wam pokażę. Byłem tego świadkiem i zdążyłem złapać dołek B N B. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Tylko się poprawię. O.
I mamy też informację, że gdybyśmy tak dzisiaj jeszcze dobili do prawie pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, to kwiecień nie byłby czerwony. <laughs> Nie byłoby to czerwona świeczka. Oczywiście mamy też tutaj info o tym, że Bitcoin, cena Bitcoina podskoczyła przez to, że faktycznie został on kupiony nie przez futuresy, tylko przez spot trading, czyli ludzie kupowali Bitcoina bez dźwigni, więc po prostu był mega popyt na to i pytanie brzmi, kto kupił te bitcoiny, bo zaraz Wam pokażę na Exocharcie, kupna było całkiem sporo. Dzisiaj mamy trzydziestego kwietnia, wygasa nam wygasają nam opcje, najwięcej opcji było powyżej pięćdziesięciu pięciu tysięcy, więc jak najbardziej e, chłopaki trafili, <laughs> albo dziewczyny, e, że będzie cena troszeczkę wyższa niż pięćdziesiąt pięć tysięcy, aktualnie mamy e, trochę, trochę ponad, więc jak najbardziej. E, A tutaj mamy też duży wolumen na powyżej sześćdziesięciu tysięcy, więc no ciekawe, ciekawe. Do końca dnia jeszcze parę godzin. E, To by było trochę niesamowite, gdyby ten e, miesiąc okazał się jednak zielony. Zobaczcie, na Exocharcie wyłączymy tylko te wykresy, żebyśmy widzieli dokładnie. Delta plus sto pięćdziesiąt milionów dolarów, wolumen pięć miliardów dolarów na Bybicie, więc jak najbardziej mocno, mocno. Punkt kontrolny dnia wczorajszego pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset dolarów. Spokojnie byliśmy w tym rejonie. Mały wolumen w tym, w tym rejonie, to znaczy mały, <laughs> relatywnie mały do porównania do, w porównaniu do reszty dnia. Dużo kupna na dołku, to oznaczało, że dołek to dołek, tutaj było kupno. Następnie jeszcze więcej kupna w tym miejscu między pięćdziesiąt cztery tysiące a pięćdziesiąt pięć tysięcy i potem strzała do góry, czyli już tutaj nikt jakby nie chciał sprzedawać tego bitcoina, ale wszyscy go chcieli kupować i cena poszybowała w górę niesamowicie. Kolejne mega duże zakupy na poziomie pięćdziesięciu sześciu tysięcy i mega duże zakupy na poziomie pięćdziesięciu siedmiu tysięcy, ale też więcej sprzedaży tutaj było, więc to niestety cena musiała zejść niżej, ale bardzo mnie cieszy, że punkt kontrolny jest na poziomie pięćdziesięciu prawie siedmiu tysięcy na Bybicie, więc wygląda to bardzo byczo moim zdaniem, ze względu na to, że nawet jeżeli jutro dzień będzie troszeczkę niższy, to jest niższy, to znaczy cena będzie niższa jutro, to jest duża szansa na to, że odwiedzimy znowu ten punkt pięćdziesięciu siedmiu tysięcy, a dalej mamy do zaliczenia ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy jako retracement Fibonacciego, jak i też dużo punktów kontrolnych do odwiedzenia w tamtym rejonie. Jak widzicie, większość rynku na plusie, szczególnie wielorybów, czyli wszystkie transakcje powyżej pół miliona dolarów i wszystkie transakcje pomiędzy dwieście tysięcy a pięćset tysięcy dolarów na plusie, na ogromnym plusie. W porównaniu do poprzednich dni to widać, że zmieniły się zupełnie jakby nastroje.
na kupno i sprzedaż, więc mamy nadzieję, że teraz rajd będzie kontynuowany na Bitcoinie. Natomiast też pamiętajmy o tym, żeby, rzućmy sobie okiem na, na wykres, pamiętajmy o tym, że mm, o tym, o tym, o tym, że dalej możemy iść troszeczkę bokiem, czyli może nie miesięcy, nie w miesiącach. Chciałem tylko Wam pokazać, że Bitcoin miał tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miesięcy, kiedy atakował do góry. Teraz mieliśmy jedną czerwoną świeczkę i powiedzmy sobie, że gdybyśmy wskoczyli na pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, przynajmniej na Binance, no to wtedy byli, mielibyśmy zieloną, delikatną świeczkę. Tylko wtedy <laughs> mielibyśmy tu, mogłaby być formacja Morningstara, gdzie po prostu mielibyśmy zjazd totalny na dół, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Na tygodniowych świeczkach mamy pewien problem, bo nie dość, że mamy double top, czyli jedno, jedna świeczka, jeden knot tu, drugi knot tu i ma, mieliśmy zjazd, czyli teoretycznie litera taka M się utworzyła, która miała nam e, zwiastować zejście na dół, czyli koniec cyklu, ale na spokojnie, to jeszcze nie to. Wydaje mi się, że właśnie to jest ten, to jest ta akumulacja, to jest ten zasięg, w którym cena będzie sobie troszeczkę szła bokiem e, i też widzimy, że tutaj mieliśmy górę, która, dołek, nie inaczej, tutaj mieliśmy górę, która jest wyższa od tej, dołek, który jest wyższy od tego, tak samo tutaj góra wyższa od tej, dołek wyższy od tego, góra wyższa od tej, dołek wyższy od tego, ale tu już mamy troszeczkę inną sytuację, bo ten dołek już jest niżej od poprzedniego i ta góra jest niżej od poprzedniej, więc czy tam od tej, więc aktualnie można by było powiedzieć, że mamy zmianę trendu, czyli trend powinien być teraz spadkowy, jeżeli mówimy tu czysto technicznie o, o analizie technicznej, natomiast też nie ma tutaj co się za bardzo nastawiać na to, bo trzeba brać kontekst, jaki mamy aktualnie, czyli mamy cykl, jest cały czas mega pompa na Bitcoina, jest głośno o Bitcoinie, także nagła zmiana trendu w ciągu trzech tygodni, wydaje mi się, że jest to troszeczkę za wcześnie. I tak samo jak zobaczycie sobie wcześniej, kiedy mieliśmy, czekajcie, na tym wykresie, nie na tym wykresie, <laughs> o, to jest jeszcze z ostatniego odcinka, tutaj mamy, zobaczcie sobie, to są też tygodniówki i tutaj mieliśmy tak, dołek niższy od tego, dołek niższy od tego, dołek niższy od poprzedniego i nagle spokojnie do góry lecimy dalej z powrotem. Więc pamiętajcie, że nie zawsze takie sytuacje po prostu na sto procent zmienią nam trend, zmienią nam wszystko, więc nie ma się tutaj co spinać. Więc jak najbardziej jeszcze mamy czas, jeszcze mamy spokojnie co robić. Także jak widzimy, tutaj spokojnie już mamy dołek wyższy od poprzedniego na jednodniówce, górka jest wyższa od poprzedniej, więc można by było powiedzieć, że zaczyna się nam trend po prostu zmieniać z powrotem na wzrostowy. A czy będzie to jakiś zasięg, to pewnie się dowiemy za niedługo, czy to będzie jakiś po prostu poziomy kanał, który będzie się bujał gdzieś w tym rejonie, no to zobaczymy, ile to może potrwać i jak bardzo będzie to gwałtowne, bo tutaj widzimy, że były po prostu lekkie anomalie, gdzie odbiliśmy się od środka, znowu wyskoczyliśmy i to była, to była taka próba znowu A T H i tak dalej, więc możliwe, że znowu będziemy gdzieś w tym kanale sobie przez jakiś czas siedzieć, tak jak mówiłem na poprzednich odcinkach, po prostu takie są scenariusze możliwe. Ja aktualnie, tak jak opowiadałem Wam wcześniej, przeskoczyłem na B N B, przeskoczyłem troszeczkę na Ethereum i dobrze na tym wyszedłem, parę procent więcej mam portfolio ogólnie całego, więc jak najbardziej się to opłacało. No i oczywiście, kiedy Bitcoin dzisiaj przypompował, zobaczmy sobie na godzinówce, kiedy Bitcoin dzisiaj przypompował tak mocno w tym, w tym miejscu, czyli około dwunastej tutaj, sześć procent do góry, bardzo mocno wyskoczył do góry. Teraz już ma trend znowu jakby wzrostowy, więc wydaje mi się, że nie jest to jeszcze koniec, nie jest to jeszcze koniec. Miejmy nadzieję, że dobije do tych pięćdziesięciu ośmiu tysięcy i będziemy mieć zielony miesiąc. To było naprawdę niesamowite, chciałbym to zobaczyć. Tak samo kiedy Bitcoin wyskoczył do góry, Ethereum do Bitcoina, zresztą chyba wszystkie alty zrobiły się na czerwono względem Bitcoina. Ja oczywiście w tym momencie, kiedy widziałem, że Bitcoin zaczyna pompować, sprzedałem sobie troszeczkę na górce tego B N B, kupiłem na tych dołkach troszeczkę, no i to było już parę procent różnicy, prawie cztery procent od samego góry, od samej góry do samego dołu to jest prawie osiem procent różnicy, ale tego mi się złapać nie udało, ale to już zaczyna się zmieniać, już spokojnie B N B zaczyna troszeczkę rosnąć względem Bitcoina. Ethereum troszeczkę gorzej, tak samo Ethereum od wczoraj troszeczkę słabiej, spokojnie ono się próbuje tu wspinać po tym kanale FIBO. Tak samo nie wiem, czy tutaj będzie jakiś próg na poziomie, no psychologiczny pewnie dwa tysiące osiemset dolarów, to by było logiczne. dwa tysiące osiemset dolarów, dokładnie prawie co do dolara, dwa tysiące osiemset i tutaj będzie po prostu taki trójkąt wzrostowy moim zdaniem, gdzie na koniec po prostu tego trójkąta, kiedy cena będzie sobie szła, no to ona w końcu moim zdaniem powinna wystrzelić w kosmos do góry na księżyc i wtedy zobaczymy jakieś ciekawe procentowe zyski na Ethereum. O ile taki jest oczywiście plan Ethereum, bo jeżeli Ethereum się zdecyduje jednak pójść w dół, no to w dół mamy naprawdę sporo progów do zaliczenia, a do góry no to tylko jakby czeka nas alt season znowu, więc miejmy nadzieję, że opcja A jest bardziej prawdopodobna niż opcja B, dlatego zainwestowałem troszeczkę w Ethereum. Na dołku oczywiście mieliśmy całkiem niezły, niezły retracement, że tak powiem. Można by było powiedzieć, że Gdzieś z tego miejsca do pięćdziesięciu procent zjazd był konkretny, więc wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze. Retracementy są fajne, żeby właśnie odsprzedać, zarobić i parę groszy dołożyć do portfolio. Tutaj mieliśmy, to jest nam nieprzydatne, ten trójkąt w sumie już też możemy usunąć, chociaż on tutaj fajnie wygląda, fajnie tu pasuje moim zdaniem. Dobra, dobra. Zobaczmy, czy retracement pasował z tego miejsca. Tutaj dokładnie pasował, retracement od sześćdziesięciu jeden procent, więc idealne miejsce, żeby po prostu sobie odkupić troszeczkę B N B. Cake też troszeczkę jakby spokojniej uspokoił się, jak wyskoczył pomiędzy tym z, z tego FIBA sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden procent i teraz myślałem, że jak przetestuję, to już wyskoczy do góry, ale no niestety jeszcze troszeczkę się tutaj zmęczył tym właśnie chyba Bitcoinem, który przycisnął bardziej, no to wszystkie alty troszeczkę spadły. To znaczy B N B, powiem wam, nie spadło. B N B tylko troszeczkę i ono stało w miejscu przez te dwie trzy godziny chyba. Nie było jakiegoś większego ruchu, jeden procent około. Nie, nie, nie było większego ruchu i teraz znowu idzie do góry razem z Bitcoinem, więc to jest dosyć interesujące, bo Ethereum, no Ethereum w sumie tak samo, Ethereum tylko też jeden procent różnicy. Więc to była jakby promocja na parze B N B B T C, ogólnie na parach B T C, więc jak najbardziej to było całkiem ciekawe moim zdaniem, żeby zainwestować w takie coiny w ten sposób, po prostu zamienić Bitcoina na, na B N B lub B T, na Ethereum. A kiedy znowu Bitcoin się trochę zmęczy, spadnie na dół lub po prostu inne alty pójdą do góry i tu będziemy mieć procenty na plusie, czyli dla, dla, dla przykładu B N B sobie wskoczy z powrotem na poziom sto, zero przecinek zero, sto, sto dziesięć plus, no to wtedy będziemy mogli w tym miejscu gdzieś odsprzedawać znowu na górce i wtedy mieć więcej Bitcoina, prawda? Więc to jest dosyć dobra, jakby to powiedzieć, strategia na powiększanie swojego portfolio. Oczywiście musimy wiedzieć, gdzie są jakieś pivoty, inne progi i tak dalej, które się pokrywają i mają jakieś dokładne progi, żeby wiedzieć, w których miejscach to atakować, prawda? Więc to jest ok. Zobaczmy jeszcze X R P plus jedenaście procent, bardzo ładnie, do góry podskoczyło znowu. A V E znowu tutaj na środku tego kanału. A C X dalej do góry. R T tak byle jak. A W A. A W A wchodzi znowu do kanału. <laughs> Anfi. Anfi już tak całkiem nieźle. Już było pierwszy take profit chyba. I dalej czekamy w, z Anfi na... Na co? Na sto osiemdziesiąt dolarów? Czemu ja to tak zaznaczyłem? Nie wiem. Dobra, nie wnikam w to. Litecoin cztery procent.
Nie robiłem tu żadnej analizy, no trudno. Dogecoin plus pięć procent, Tezos sześć, A W A X szesnaście, całkiem nieźle, Bejka nie mam, no niestety. Dobra, takie szybkie podsumowanie, co tu się działo. Mam nadzieję, że spędziliście nawet miło czas. Nie dowiedzieliście się dzisiaj prawdopodobnie za dużo. Jak znajdę trochę więcej czasu, to na pewno postaram się zrobić jakieś dokładniejsze analizy, ale z tego co widzicie, no dużo się tu nie zmienia. Dalej mamy trend wzrostowy na B N B. Bardzo mocne retracementy są co jakiś czas, bo całkiem spore progi, więc ja bym się spodziewał może ataku na A T H ostatnie i przebicie je, żeby po prostu było ciekawie. <laughs> Co do Ethereum, no to tak samo. Czekam na jakieś większe wydarzenia pod koniec, nie wiem, pierwszego tygodnia maja lub nawet na dniach. Po majówce może zobaczymy jakieś wybicie stąd, więc wtedy będzie można było troszeczkę odsprzedać tego Ethereum albo po prostu trzymać, trzymać, trzymać i na końcu gdzieś tam sprzedać. A tak to małe handelki oczywiście wpadają jak najbardziej. Ja powiem Wam, że para B N B, B T C i B N B U S D, B U S D jest jak najbardziej przyjemna do handlu, bo często w ciągu dnia można znaleźć miejsca, w których można zarobić nawet między jeden a trzy procent minimum raz dziennie, więc da się zarobić dużo więcej niż na samym trzymaniu. No ale też trzeba robić dokładną analizę, no bo kiedy obracamy jakby całym naszym portfelem lub większością tego portfela, to jest lekki stres, <laughs> że, że czy podejmujemy dobrą decyzję. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, miłego wieczora Wam życzę i do zobaczenia. Nie wiem czy jutro, bo jutro może mnie nie być, ale prawdopodobnie w niedzielę. Trzymajcie się serdecznie, trzymajcie się, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i to wszystko. Cześć.